Wlatuje, słuchajcie, dobra. Dzisiaj wlatuje reakcja na Pij Wojanka do Białego Ranka. Prawdziwa już piosenka. Trochę później to nagrywam, ale mam nadzieję,
Bebilon 2. Formuła inspirowana składem i naturalną aktywnością bakterii mleka matki wspiera odporność i rozwój.
że wam się spodoba. Zostawcie łapę do góry i zrobię tego shorta, żebyście było więcej wyświetleń.
Odkryj moc świeżości dla siebie i swoich bliskich.
Bardzo wam dziękuję też za wyświetlenia. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać taki kontekst, zostawcie łapę do góry, suba i tyle.
Silan. Zapach, który pokochasz.
Ale bym się napił wojanka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Skoszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic
No wiem, że to jest trochę taki cringe, ale na razie w sumie melodia jest fajna. Tak słowa to takie średnie, no myślę, że no takie... Nie, trochę średnie, ale na razie melodia jest dla mnie według mnie fajna.
więcej. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do
No, w sumie taki Pij Wojanka to on chyba z 500 razy to powtórzył, ale ogólnie melodia jest fajna, ale taki ten utwór, znaczy pod względem to, co śpiewa, jest trochę dziwne. Takie cringe'owe bardzo.
białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu el papo. Brr, brr, patapim, wojanka to bi. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Piwo
Czy on mówi ni? Czemu on ni mówi? Znaczy może to jest jakby nie, może ktoś tak mówi, ale to jest takie trochę dziecinne, tak mówić ni, ni, zamiast nie.
Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Brr, brr, patapim, wojanka to bi. Albo jesteś Sigma albo ni, albo ni. Brr, brr, patapim, Wojanka to pi. Albo jesteś Sigma, albo ni, albo ni.
No to teraz jakby podsumowanie tej piosenki, to myślę, że 7 na 10. No nie, dobra, nie, 6 na 10. Ogólnie ta piosenka, melodia jest fajna, ale trochę ten, na przykład ten brym, brym, patapim, albo ten, no co to było, ni, nie, ten ni zamiast nie, no to jest trochę takie cringe, nie, i ogólnie, no i trochę cringe'u, więc 6,5, chyba że 6, nie, 6,5 na 10, taka jest moja ocenka. Więc no, mam nadzieję, że chcecie więcej kontentu, piszcie w komentarzach. No i trzymajcie się, cześć!